Witam Cię bardzo serdecznie w panelu resellerskim, konto opłacone. Tak wygląda panel właśnie po zalogowaniu się. Mamy tutaj teraz możliwość aktywowania swojego e-walleta, tak? Czyli takiego portfela wirtualnego, który będziemy mieli do dyspozycji w panelu L S N. Na te konto wirtualne, na ten portfel będą się gromadziły środki do naszej wypłaty, tak? A więc spróbujmy sobie te, te konto aktywować. Kliknijmy sobie tutaj click here to begin. Powinno nas przekierować na przekierowało nas na taką oto stronę. Nie mamy tutaj nic innego do wyboru jak stworzyć ewallet. Klikamy Create. Dostaliśmy informację, że wiadomość poszła na maila i żebyśmy wykonywali kroki według tego, jak będzie podane w mailu. Ja już tego maila dostałem. Wchodzę sobie teraz w tego maila i to, co tutaj mamy, to należy kliknąć w ten link aktywacyjny. Następnie mamy podane, podany nasz login, username i hasło, nowe hasło do e-walleta, tak mi się wydaje. Ja teraz jestem, mam tutaj pocztę w innej przeglądarce, ja sobie, ja sobie skopiuję ten adres. Tutaj sobie korzystam z Mozilli. Wkleję sobie ten adres aktywacyjny i taka oto stronka się pokaże Tobie po kliknięciu w ten link w mailu. Jednak dzisiaj jest pierwszy dzień, serwery są bardzo przeładowane. Dużo ludzi naraz, ludzie z całego świata aktywują sobie, z całego świata aktywują resellerskie pakiety. I ta stronka coś mi się nie chce załadować. Co tutaj jeszcze w tym mailu ciekawego jest? Aha, piszę, że jak raz aktywuję konto, to będę już miał je dostępne.
Tutaj jeśli potrzebujesz pomocy, jest również link do supportu. Proszę, żeby nie odpowiadać na ten e-mail. No, limit czasu, limit połączenia. Odświeżę sobie to. Odświeżę sobie tego linka. Ewentualnie aktywuję sobie konto tu, może kliknę sobie w ten link, może pójdzie szybciej. Tak, poszło nam tutaj szybciej. Gratulacje, konto zostało aktywowane. Klikamy sobie continue i kopiujemy sobie, aha, jestem tutaj, kopiujemy sobie dokładnie ten password, wpisujemy najpierw tego użytkownika, ja tutaj stosuję kontrol C, kopiuję, tutaj wpisujemy Danielo w moim przypadku, tabulator kontrol V, wkleiłem sobie te hasło, klikam w login i oto mamy teraz do wypełnienia. Um, uzupełnić trzeba dane, tak? Yy, uzupełnimy sobie dane. Tutaj jest balans konta zero. Yy, góry, z tego nie widzisz, ja tu ci pokażę. Jest wybór języka, jest i polski, proszę bardzo. Jest język polski. Yy, tutaj należy wypełnić te okna. Tutaj jest nieobowiązkowe, nazwa firmy. No, ja tutaj nie będę wypełniał tego teraz, ponieważ no tutaj trzeba dane osobiste wpisywać, tak? Adres, miasto, państwo, tutaj jest stan. Oczywiście zobaczymy, czy jest Polska, na pewno będzie. Oj, oj, oj. Dużo tych państw. Wybieramy sobie Polska, województwo, tutaj wpisujemy. Data urodzenia, język, w którym chcemy otrzymywać maile.
Nie ma języka polskiego, ale on wkrótce będzie na pewno. Na pewno ten język polski tutaj wkrótce będzie. Dlatego to, co następne trzeba zrobić, tutaj potwierdzam oczywiście informacje. Tutaj kontynuuję. Ja oczywiście też wypełnię sobie te dane. Ok, dane już sobie ja wpisałem. Tutaj zaznaczamy sobie oczywiście te dwie opcje, że potwierdzasz weryfikację tych informacji, że one są prawdziwe i że potwierdzasz oczywiście ich regulamin. Krok trzeci to jest ustanawiasz sobie tutaj, ustanawiasz sobie PIN, PIN do zarządzania Twoim e-walletem. Podejrzewam, że tak samo jak i w bankach będzie to, będzie Ci potrzebne to do wypłacania pieniędzy, tak? Do robienia przelewów czy różnych transakcji. Tutaj sobie sam ustalasz bezpieczny dla siebie PIN od czterech do dziesięciu znaków, cyfr. W drugim okienku sobie potwierdzamy drugi raz to samo i klikamy w przycisk Continue. Oczywiście to, co ja teraz robię, zapisz sobie również na kartce ten PIN, bo to by się wydaje, że tylko będziesz pamiętał, ale ty go za chwilę zapomnisz. Może nie za chwilę, jak za jutro czy za tydzień. Mi się udało. Congratulations, you have successfully set up your ewallet. Dlatego ty też nie powinieneś mieć żadnych problemów z tym wszystkim. Także w następnych materiałach będę tłumaczył, co dalej, co tutaj jest w środku, jak tutaj zarządzać tym kontem. Jak widzisz, tutaj ładnie, profesjonalnie wszystko zrobione w środku jest. Dużo różnych opcji. Także do usłyszenia w następnym materiale. Dzięki, cześć.